Hej, dzień dobry moi kochani, witam się z wami bardzo serdecznie w przedostatnim już vlogmasie u mnie na kanale. Zabieram się teraz za pakowanie prezentów. Jeszcze sobie ciuchy przyniosłam, które muszę poskładać z prania. Może zgaszę światło, bo tutaj widzę, że taka łuna świetlna jest ze światła, ale chyba mnie dobrze widać. Także wyciągamy prezenty i bierzemy się za pakowanie. Raczej będę pakowała w torby prezentowe, nie w papier, bo w tamtym roku, z tego co pamiętam, zaczęłam się bawić w papiery i nie mam za bardzo do tego <laughs> cierpliwości. Jeżeli mam, wiecie, płaskie pudełko, to łatwo mi się pakuje, ale jak już jest coś bardziej takiego okrągłego czy coś, ja nie umiem tego spakować, jestem bardzo kiepska w tym, więc po prostu zobaczę, na ile mam toreb i na tyle spakujemy po prostu do toreb. Co jeszcze chciałam Wam powiedzieć? Pamiętajcie, moi kochani, o subskrypcjach, bo coś się wydarzyło. Coś się wydarzyło tamtego wieczoru, tej nocy. YouTube po prostu mi chyba zabrał 24 subskrypcje. Nie wiem, dlaczego się tak dzieje. Nie jest to możliwe, żeby w ciągu jednej nocy tyle osób mnie odsubskrybowało. Wątpię tym bardziej, że na filmikach, na jednym z ostatnich filmików mam tylko -1 subskrypcję, więc jest to dosyć podejrzane, a czytałam, że też YouTube właśnie jakieś tam wyszukuje boty i tak dalej, konta podejrzane. Może też dlatego właśnie zainteresowali się moim kanałem, że dosyć ostatnio dużo tych subskrypcji mi przybyło w szybkim czasie i właśnie to im się wydało podejrzane i po prostu nie fajnie. Bardzo to jest słabe, bo jednak, wiecie, jest to duża motywacja dla takiego małego twórcy jak ja. Każdy jeden ten subskrybent. <clears throat> No i tak się zaczął dzień, ale nic, no mam nadzieję, pokładam w Was nadzieję, że zasubskrybujecie, dacie lajka, napiszecie coś w komentarzu, żeby też mi było miło, żebym jakąś z Wami interakcję nawiązała i nic już nie gadam, biorę się za pakowanie prezentów. Aha, jeszcze tylko wspomnę, że Tadeusz tam robi ciasto, więc mogą być takie huki, szumy i tak dalej. A jeżeli chodzi o Remika, no to przez 2 dni miał gorączkę, teraz już jest troszeczkę lepiej, ale teraz ma lekki kataryk i kaszelek. No niestety dzisiaj do przedszkola nie poszedł i niestety nic z jarmarku, nie pojechaliśmy na ten jarmark, ale to trudno, bo i tak tam jesteśmy co roku, więc tak naprawdę nic straconego.
Wyciągam moją super walizę z prezentami i bierzemy się za pakowanie. Jadę, słuchajcie, do bankomatu, bo mam dwie takie starsze dziewczynki, którym no nie robiliśmy prezentów, bo nie wiem, co im kupić, więc im się da pieniążki, więc jadę na stację i będę dalej pakowała prezenty. Dwa mam już zapakowane, ale to jest na zasadzie zabawka i czekolada i nic więcej, bo no w tym roku jest naprawdę skromnie. Jednak wszystkie dzieci trzeba traktować jednakowo i nie ma czegoś takiego, że ja kosztem moich dzieci zrobię prezent komuś innemu, tak? Są... Jezu, to jest dla mnie tak trudny temat. Wiem, że są tak osoby zawistne i po prostu samolubne, że powiedzą, nie, moje dzieci są najważniejsze. One mają dostawać prezenty kosztem twoich dzieci. Twoje dzieci mogą nie mieć nic, ważne, żeby moje dzieci się nachapały. Wiem, że są takie osoby i wiem, że te osoby mnie oglądały. I nie wiem, jak można być w ogóle takim człowiekiem, złym człowiekiem, po prostu złym człowiekiem. Wszystkie dzieci mają mieć jednakowo. I koniec. Nie ma tutaj dyskusji. Dobra, zamieniłam te pieniądze. Słuchajcie, chodziło mi też o to po prostu, że nikt nie ma prawa mi mówić, jak ja mam żyć i co robić, i teksty typu albo ja bym to zrobiła tak, albo ja bym to zrobił tak, a nie tak, a po co to robisz tak, a może tak, a tak by ci było lepiej, srak, siak. Kurde, niech się każdy zajmie swoim życiem, ja nikomu do portfela nie zaglądam i tak dalej. Tak jak mówiłam już w poprzednich vlogach, jest u nas teraz, grudzień jest bardzo ciężki, bo Tadeusz zmieniał pracę, listopad, grudzień ogólnie i zarobił bardzo mało. Jak się komuś wydaje, że na kopalni się super zarabia, to jest w bardzo dużym błędzie, bo to nie są już te czasy, co kiedyś były. Także jest <laughs> naprawdę ciężko i teraz, żeby mieć na te urodziny od Lilki, musimy mocno zacisnąć pasa. Może być ciężko, ale wolę sobie odmówić czegoś i żeby oni mieli. Zresztą ja też na to zarabiam, tak? Ja pracuję i też, nie wiem, zarobię sobie na swoje rzęsy na przykład, czy na ratę za ekspres do kawy. To jest wszystko na mnie i to jest wszystko za moje pieniądze, nie za pieniądze Tadeusza. Ja od niego na takie rzeczy nie biorę, bo to są moje zobowiązania. On ma swoje zobowiązania, a ja mam swoje. My mamy rozdzielność majątkową, ja tego nie ukrywam. I nie ma czegoś takiego, że on pracuje po to, żeby mi dać, żebym ja miała na rzęsy czy coś. Nie. Nigdy tak nie było i nigdy tak nie będzie.
Dopóki <laughs> pracuję, a na razie pracuję. I tak samo się tyczy urodzin Lilki. Lila już była w tamtym roku poszkodowana, bo nie zrobiliśmy jej urodzin, bo też był aparat, bo była komunia, bo była zielona szkoła, na którą też nie pojechała, bo nie mieliśmy pieniędzy. Dziecko znowu poszkodowane. Inni sobie pozwalają na wycieczki, na prezenty za 200 na Mikołajki 6 grudnia i jeszcze mają do nas ale. Dlaczego ja robię Lilce urodziny na sali zabaw, skoro mnie na to nie stać? Nie stać mnie, ale wolę sobie odmówić czegoś innego i zrobić jej te urodziny, na których jej zależy, bo to jest moje dziecko i ja powiedziałam, na dzieciach nigdy nie będę oszczędzać. Tak samo się tyczy tych zębów i stomatologa. Dla innych to się może wydawać mniej ważne, dla mnie to jest bardzo ważne. To jest moje życie, moje pieniądze i moja sprawa, na co ja te pieniądze wydaję. I może ja wolę mieć pustą lodówkę, ale odprawić dzieciom urodziny. Tyle. Moja sprawa. Wiecie, jeżeli mielibyśmy nie robić dzieciom tych prezentów, tak jak mówiłam, to po prostu nie robić żadnemu dziecku. A nie, że zrobimy części dwóm, a dwóm nie zrobimy. Bo tak być nie będzie. Moje dzieci nie będą poszkodowane kosztem kogoś innego, bo ktoś sobie coś w głowie ubzdurał, że mu się należy, a moim dzieciom się nic nie należy. Nie ma czegoś takiego. Wszystkie dzieci mają być traktowane równo, mają żyć na takiej samej stopie życiowej, a nie, że moje dzieci, kuźwa, ja mojemu dziecku nie mogę odprawić urodzin, a ktoś inny będzie odprawiał urodziny za ponad 1000 zł, kupował prezenty na Mikołaja za 200, wycieczki za parę tysięcy i jeszcze narzekał, że mu źle i że moje dzieci mają za dużo, bo ja Lilce robię urodziny na sali zabaw. Wyobrażacie to sobie? Albo najlepsze, skąd mieliśmy pieniądze na kota? 550 zł wydaliśmy na weterynarza. Wyobrażacie to sobie? Jakim trzeba być człowiekiem, żeby coś takiego powiedzieć, żeby coś takiego w ogóle powiedzieć? To co ja miałam z kotem zrobić? Nie wiem, kamień i w łeb? Co ja miałam z kotem zrobić, jak kot był w ciężkim stanie? Jakim trzeba być człowiekiem, żeby coś takiego powiedzieć? Że mój kot był leczony, że my byliśmy u weterynarza kosztem kogoś innego. Nie wiem, nie wiem, co trzeba mieć w głowie, naprawdę nie wiem. Mogę cię ponagrywać?
Już skończyłeś? Pokaż. Ale pachnie. A to i co to było? Trufle? Czy...
No jeszcze muszę w czekoladzie zrobić.
Aha, to po to ci Oreo było. Pierwszy raz mój mąż... <laughs> Jak to wygląda, jak kubki ma. Czarne. Dobra masa, no. O, nasza pusta lodówka. Przy okazji. Tak. Dobra, pokażę wam. O, tu nasze... Kochanie, przy okazji tutaj pokazuję nasze luksusy, w jakich luksusach my żyjemy. Widzisz? Nasze ściany poobdzierane, przez królika dalej niewyremontowane. I pokażę wam, bo to jest mega fajne. Czekajcie, obrócę kamerkę. To, pokazywałam wam to w holu z temu. To można na choinkę czy gdziekolwiek zawiesić i tutaj się daje pieniążek. Bardzo fajne. Tylko powiem wam, do tego mam pudełko z Teddy, które kupiłam za piątkę. Takie ładne i ono jest za wąskie. Tutaj jeszcze mam takiego reniferka i akurat mgiełkę. Ale skądś mi ta mgiełka została. Ale to jest za szerokie. I po prostu wiecie, co ja zrobiłam? Zaraz wam pokażę. O, jakby <clears throat> tak. No i na to pudełko i po prostu zawiążę to wstążką, bo <laughs> inaczej się nie da. Nie mam pomysłu.
Hejka kochani, nie będzie optymistycznie, bo leżę w łóżku. Tak wygląda moja Wigilia w tym roku, tak jak mówiłam <clears throat> w poprzednim Kochamy Grudzień. W tamtym roku mieliśmy jechać do rodziców na Wigilię, nie pojechaliśmy, bo dzieci były chore w tym roku. Mieliśmy jechać do siostry i pojechał Tadeusz z dziećmi, a ja leżę w łóżku. Jak słychać, mam zatkany nos. Już 24 godziny leżę w łóżku i dopiero ja byłam w stanie teraz wziąć telefon, cokolwiek dla Was nagrać, bo po prostu tak się pochorowałam. Mam gorączkę, wymiotowałam w nocy chyba przez 3 godziny bez przerwy. Odwodniłam się strasznie. Ból głowy taki, jak chyba nigdy w życiu mnie tak głowa nie bolała, że nawet mówienie sprawiało mi ból. Z łóżka w ogóle nie wstawałam, dopiero teraz byłam skorzystać z toalety, a jest już po 17. Zjadłam jednego wafla ryżowego, wzięłam 2 tabletki przeciwbólowe i dopiero mnie popuściło trochę. Jestem w stanie coś do Was nagrać. Wiecie, co mnie najbardziej boli? Że nie mogę tam być u mojej siostry z dziećmi, z Tadeuszem. Jest to przykre dla mnie.
I jedzenie. <laughs> Jedzenie, że tak pyszne jedzenie i wigilijne, które się tak naprawdę je tylko raz w roku i no i mnie to omija. Nic, no odezwę się do Was. Jak będzie lepiej, może jutro. Także, no niestety, taki vlogmas wigilijny w tym roku. Dzięki, do zobaczenia, hej pa.